Siemano, z tej strony Kajtek Blea. W dzisiejszym odcinku lecimy na Sharka, rozpierdolili nam Sharka całkowicie. Jest ze mną w dzisiejszym odcinku Szrubi Terror 80.
Czyli ja, Fifi.
No, Jamnik.
Możesz mówić normalnym nickiem, tak? Pierwszy film z kolegą już był nagrany.
Jamnik. I ten.
A my kiedyś lecieliśmy na Sharka w ogóle w 2020 na filmie?
I oby się dało rozpierdolić. Co?
My w 2020 roku na filmie lecieliśmy kiedyś na Sharka?
Nie byłeś chyba na filmie jeden ze Sharka, co tam jest. Rozpierdolili tą miejscówkę całkowicie. Oby się dało rozpierdolić ten balon.
No pa.
Oby się dało rozpierdolić.
Pa, jest ta dziwka z rozłożonymi nogami, nie?
No.
Ajajaj.
Nie. Oby się dało rozpierdolić ten balon.
No ale co, klasycznie, jak się nam uda, no to wiadomo, ja Skart i Grappler.
No, właśnie Jamnik tylko ten. Nie mów przez ten czas, jak nagrywam N-Worda, bo mi wtedy film zbanują na ety. Nie da się rozwalić tego gówna!
No. SMG.
To jest jakiś żart, tego gówna nie da się rozwalić!
Chyba.
Nie da się uratować tej miejscówki.
Walone w to gówno. Wiem, że trochę, wiesz, wiadomo co zrobili, ale wiesz, cieszmy się, że w ogóle jest, tak?
O.
Chyba musimy sobie znaleźć bossa i co? Gas Cart i Grappler. Jak za dawnych czasów, nie?
A tu była ta wieżyczka, bo chyba jej nie było. Dlaczego oni zrobili kurna... Ja pierdzielę, jest to Ice Spice. Bije.
Przypomnę, to jest remix, a nie stary sezon. Typ.
No ale bez przesady, bo, dobra, rozdupcę tą miejscówkę bardziej niż myślałem.
I tu są schody z tego, z Neotiltedów. Ja ginę. Mega.
Znaczy, co się z tym stało? Ale nie... Oni zrobili kurna jakiś kibel kurna z miejscówki podziemnej. Zejdź sobie do podziemi, przecież to wygląda jak kibel.
Wiktor, jak coś to mnie przeszukał, on będzie szedł po ciebie teraz.
No właśnie widzę. Kurna spoceniec. No i tyle by było z odcinka. Czy jeszcze nagrywać?
Trochę krótki, nie? Możesz nagrywać.
Dobra.
Jak coś to wytniesz wczytywanie.
Nie, nie wytnę, bo mi się nie chce wycinać. Będzie po prostu długi odcinek.
Aha, no dobra, no. Jak tam chcesz, nie?
No to daj gotowość, żeby nie przedłużać.
To mogę o teoriach powiedzieć.
No dobra.
To ta. Po pierwsze, ja całą fabułę zrozumiałem i te głosówki nadziei, co są na mapie, przeanalizowałem. Co nie? I jakby ogólnie rzecz biorąc, nie? No to w ogóle, bo nie wiem, czy wiesz, ale te graffiti, nie? Co były na tym, na skleconych, nie?
No.
To przecież Nadzieja namalowała, nie? To raczej, to chyba nic dziwnego, nie?
A co tam było na tej graffiti?
No tam był Shark i była agencja na tej graffiti namalowana, nie?
No właśnie zobaczyłem to, w rzeczywistości tam faktycznie jest remix, czyli oni to planowali rok do przodu, ale to planują chyba kilka lat do przodu.
Ta, ale patrz to. To nie koniec, nie? Bo Nadzieja, wiesz, namalowała tam graffiti, ale ona ogólnie w piątym chapterze malowała graffiti, nie? Na przykład tego. No wędrowca namalowała, nie? Zanim się pojawił, nie? Tam ileś tam przed jego pojawieniem się na wyspie, wiesz, o co mi chodzi, nie?
No to.
Na graffiti, nie? I tam malowała różne graffiti i tak dalej. I wiesz, bo Nadzieja w ogóle przez puszkę Pandory widzi przyszłość. Jakby ona widziała kolejne zagrożenia, które nadchodzą i cały czas widzi jakieś zagrożenie. Ona namalowała to graffiti.
O nie! Hot drop. To będzie shark jak za dawnych czasów, kurna.
I wiesz... No wiem. Dobra, powiem ci potem zresztą, bo to trochę dużo. Jeszcze mam pełno teorii. Jeśli się moje teorie sprawdzą, to fabuła Fortnite uratowana.
Ty! Pamiętam moją strategię dla szarka. Zawsze leciałem tutaj, na tą budkę, albo brałem skrzynkę stąd. Nie pamiętam, czy brałem skrzynkę stąd. Chyba nie.
Czekaj, ja leciałem...
Na tą budkę granaty zbierałem.
Czekaj, ej ty! Nie ma tu tego boiska, ty! Nie ma boiska.
Jakiego?
To było boisko, to takie, wiesz.
Tu?
Gdzieś tu.
Nie. A gdzie tam?
A nie, tu jest basen, czekaj, dobra, pojebałem se.
By? No, spojebałeś się. To absolutnie to tak nie było, no.
Ale szanujmy się na ZR, mamy lepszego szarka, nie?
No, no właśnie. U nas jest lepszy szark.
No tak denerwują moje FPS-y. Dalej wydajności nie poprawili w tej grze.
Kurna, tutaj typ się leczy.
Dobra.
Weź tutaj przyjdź. Albo dobra, nie przychodź.
Znaczy też tam mam daleko jednego. White'a ma. Ale trudno, bo to daleko, to idę raczej w twoją stronę.